Porozumienie w tej chwili 26 banków w sprawie zrozumiałości komunikacji z klientem w bankowości detalicznej dotyczy de facto takiego podejścia sektorowego, które zmierza ku upraszczaniu tej komunikacji z klientami na wielu płaszczyznach. I elementem tego porozumienia jest standard zrozumiałości języka w usługach bankowości detalicznej. Ten standard został wypracowany we współpracy z czołowymi ośrodkami naukowymi zajmującymi się prostym językiem, takimi jak Jasnopis, Fundacja Języka Polskiego, Uniwersytet Warszawski, Szczeciński i Poznański. I tam grupa ekspertów pracowała nad tym, jak tak naprawdę powinien wyglądać prosty język w umowach bankowych, ale nie tylko bankowych, mówimy szerzej w ogóle, jak ten prosty język powinien funkcjonować. A wymóg prostego języka wynika też z przepisów prawa, dlatego że weszła w życie ustawa o dostępności i ona wprowadza obowiązek porozumiewania się z klientem językiem, który nie przekracza poziomu B2. Oczywiście B2 to jest standard, który stosujemy do nauki języków obcych, więc ciężko było przełożyć go na język polski. Stąd też nasza praca w gronie ekspertów, żeby wypracować pewien standard, który będzie odpowiadał temu poziomowi B2, ale on nie będzie nim dokładnie. To znaczy nie będzie to dokładne rozumienie, ale będzie polegał na tym, żeby wypracować pewne standardy zrozumiałości tego języka. I ten standard, który został wypracowany, odpowiada mniej więcej poziomowi szkoły średniej, czyli ten poziom zrozumiałości, jaki byłby zastosowany dla ucznia szkoły średniej. I w ten sposób ma być kształtowana komunikacja z klientami w ramach bankowości detalicznej. Oczywiście to będzie się działo w umowach, to będzie się działo poprzez strony internetowe, to będzie się działo poprzez komunikację bezpośrednią, taką jak SMS-y, maile. To już dzisiaj się dzieje, dlatego że banki już w 2020 roku podpisały taką deklarację w sprawie prostego języka i już zdążyliśmy wydać tak naprawdę 4 rekomendacje stosowania tego prostego języka w różnych obszarach, między innymi w obszarze reklamacji, między innymi w obszarze formułowania regulaminów, ale teraz wypracowaliśmy taki standard ogólnorynkowy, a mamy nadzieję, że też szerszy, bo zachęcamy też inne sektory, żeby do niego przystępowały, który będzie pewnym punktem odniesienia również do szerszego stosowania tego prostego języka, bo on się na końcu opłaca. Jeśli klient rozumie, co do niego mówimy, to on jest bardzo bardziej usatysfakcjonowany, rzadziej dzwoni na infolinię, rzadziej próbuje coś wyjaśnić i generalnie wszyscy na tym zyskujemy.